Halo, halo, siema, siema, witam i o zdrowie pytam, moi drodzy państwo, z tej strony mastersu15 MW3 Spec Ops, a po drugiej stronie Willi jest ze mną dzisiaj.
Rizun 1999, aka Andrzej Ziejek. Witam was wszystkich, drodzy widzowie.
To jest on, to jest on, to jest legenda, moi drodzy państwo, na moich oczach pisze się historia, albowiem po raz drugi nagrywamy już razem Spec Opsy z MW3. Ja tu sobie pozwoliłem tak już trzasnąć.
W sumie to chyba jest jedna z tych misji, których nie przechodziliśmy razem na wizji. Tak mi się wydaje.
No tak, więc w sumie to taki fajny akcent jest, prawda?
No. Znaczy ostatecznie no to szkolenie, prawda, ale mimo wszystko wciąż zalicza się do specopsów.
No właśnie, no właśnie.
Chociaż no tutaj są nawet dwa szkolenia, ale to już chyba wiecie.
A no, tutaj mamy truka, moi drodzy państwo. Można go zastrzelić, ale tego nie rób, Andre.
Anu. Zapomniałem, jak tutaj <laughs> ładnie niebo wyglądało.
O, owszem. Bardzo ładnie. Czy ja mam w porządku? No, jest ok. Dobra. W co się wyposażysz, Anders?
A czy wiesz, ja to zawsze jak przechodziłem szkolenia, moment, zawsze jak przechodziłem szkolenia, to brałem sobie dwa pistolety. Po prostu.
A. Aha, no to sprytnie.
Znaczy tutaj jednym z A, znaczy bo tak, bo my mamy USP.
No Desert Eagle jest trochę bez sensu, tak?
A że co? Karabinu?
Desert Eagle jest trochę bez sensu.
A. No trochę tak, rewolwery trochę też. Poza tym to jakoś mało tych broni jest.
No trochę tak, w sensie tu jest jeszcze AK.
Nie. A.
Nie.
Okej, dobra, to sobie wybiorę P99. O.
Dobra.
Trochę dziwnie, że trzymam go jedną ręką.
No, to jest dziwne w tej grze. Rewolwer też. No nie Friendly Fire, nie strzeliłem w ciebie, Andre, nie strzeliłem w ciebie, mam...
Znaczy, ja nawet nie poczułem, ja po prostu tylko usłyszałem, że Friendly Fire, więc tutaj musimy chyba... Oni oczekują, że będziemy, no nie wiem, wierzyć im, <laughs> że tu jest Friendly Fire.
Ta. Bo strzelałem obok ciebie, nie w ciebie.
Znaczy ogółem jest, ale... Znaczy ogółem jest Friendly Fire, ale nie jak strzelasz obok.
No. Au.
No.
No dobra, to pytanie, czekaj. Czy ja mam dobrze ustawiony tutaj czułość myszki? No, powiedzmy, że tak. Może minimalnie zmniejszę.
Moi drodzy.
<laughs> Moi drodzy.
Tutaj. No tam jaki odrzutowiec, ładny.
No, no. Taki Hornet bym powiedział.
Tylko nie wiem, co to za... No możliwe, że Hornet.
Tam blakechowkę. Tam ile kurwa tych ciężarówek.
Tak jest.
I namiotów i nawet 2T. Jak się nazywały Anders tamte śmigłowce, banany takie?
Tamte pinuki.
Chinooki? Chinooki, au. Dobra, to pytanie, czy zaczynamy temat.
No i no myślę, że tak. Widzę, że co ty tam masz w sumie.
ACR, proszę ja ciebie, oraz USP-45, standardowo.
No tak. No dobra. No to co? No to lecim chyba na Szczecin.
Tak jest. Dobra, to 3, 4.
Dyn, dyn, dyn.
Okej. Dwie gwiazdki? O, come on.
No chyba trzeba mieć poniżej 30, tak mi się wydaje.
O, to nam zabrakło trochę. To jeszcze raz, no nie?
A to 28. Dobra.
Limit czasu do następnej gwiazdy. A, 28. Dobra.
No to gorzej.
Dobra.
<laughs>
To po prostu może się umówmy, że ja biorę... Którą chcesz brać stronę zawsze? Prawą, lewą?
Znaczy ja teraz to chciałem lewą wziąć, więc może ja bym wziął lewą.
Okej.
Tak lewicowo.
Dobra, może być lewicowo.
PSL te sprawy. Znaczy, no, lewicowo.
Dobra.
SLD te sprawy.
Dobra, <laughs> SLD, to ja będę PYS.
<laughs> Dobrze. To co, to ruszamy, nie?
No ta, to 3, 4.
Aha. Ale że wybuchło.
No trochę tak, jakoś nie wiem, tak jakoś tak dziwnie, wiesz?
<laughs> Kurwa. Ha!
Kurwa, elegancko, człowieku!
Kurde, to chyba ja nigdy nie miałem takiego czasu.
Bez kitu.
Nie, nie mieliśmy o. A, ale tak miałeś więcej fragów.
Nowy najlepszy wynik.
Gratuluję.
Nie, bo po mojej stronie było więcej, wiesz? Chyba typów.
A.
Po prostu.
No dobrze. No to jesteśmy chyba zadowoleni.
No. Myślę, że tak, 24 sekundy to naprawdę jest dobrze.
A nu.
Jest się czym chwalić.
Tak, więc <laughs> moi drodzy Państwo, no będziemy robić po jednej chyba misji, jako że tak wyjdzie po prostu, no po prostu bardziej kondensacyjnie w ten sposób może, że co misja, prawda, to odcinek, nie?
Tak.
To brzmi sensownie.
No taki serial, taki serial.
Tak, taki serial, więc to brzmi sensownie. Moi drodzy Państwo, więc za nami, prawda, misja Bądź czujny, czyli taki trening. No i cieszę się, że poszło nam tak koncertowo już za drugim razem.
Tak jest, ja też się cieszę niezmiernie.
No. Dobra, moi drodzy Państwo, no to to by było na tyle w tej sesji. Dziękuję za uwagę, mówił mastersu15, ze mną był oczywiście.
Rizun 1999, jak zwykle, kłaniam się i pozdrawiam.
No i tym oto akcentem kończymy. Do zobaczenia, trzymajcie się, yo!
Cześć.